Dzień dobry, miło nam spędzić z Wami kolejną środę. Witam Was Natasza Kotarska i Karolina Kaim Blueprint.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Chcemy Wam przedstawić nasz pierwszy cykl. To cykl dotyczący rynku premium w nieruchomościach. Czym ten rynek premium tak naprawdę jest, jak go rozpoznać, dlaczego nie tanieje w kryzysie i tak dalej, i tak dalej. Zapraszamy. Odcinek pierwszy. Czym tak naprawdę ten rynek premium jest? Partnerem audycji jest finne kropka p l. To platforma, dzięki której firmy łatwo znajdują miejsce na kolejne biuro, coworking lub magazyn. Tylko zweryfikowane oferty z bezpośrednim kontaktem do właściciela. Szukasz biura? Wejdź na finne kropka p l slash cosmopolitans i zobacz selekcję najlepszych miejskich biur w pięciu kluczowych aglomeracjach w Polsce przygotowaną dla słuchaczy podcastu. finne kropka p l slash cosmopolitans. Karolina, a jak twoje doświadczenia z Finne?
Super. Strasznie mi się podoba, że ten serwis jest niebywale transparentny. I myślę, że to głównie dzięki temu, że za poprawność danych odpowiadają właściciele i to do nich prowadzą kontakty. Więc Finne to dla mnie jest szybkość, łatwość korzystania i przyjemność estetyczna. Samo szukanie sprawia frajdę. To jak zakupy w dobrym sklepie z ciekawym towarem na półkach i serdeczną obsługą. Polecamy finne kropka p l slash cosmopolitans.
Rynek premium nieruchomości. Zaczynamy nasz cykl. W odcinku pierwszym chciałobyśmy się skupić na tym, jak w ogóle rozpoznać ten rynek premium, czym on jest i czym on jest w Polsce i czy rzeczywiście różni się od tego, który możemy poobserwować dookoła Polski. Karolino, zacznijmy od samego początku. Czym tak naprawdę jest ten rynek nieruchomości premium w Polsce?
Rynek nieruchomości premium znajduje się na każdym rynku, bo każda lokalizacja, bez względu na to, jak ją definiujemy, mała czy duża, czy to jest dzielnica, czy to jest miasto, czy to jest województwo, ona ma swoje premium, bo coś na tym rynku jest najdroższe. I najprostszym wyróżnikiem, takim powiedzmy matematyczno-finansowym, jest cena uzyskiwana za nieruchomość w przeliczeniu na metry kwadratowe. Czyli mówimy, że wszystko to, co naszym zdaniem, czy moim zdaniem zawiera się w jednym procencie najdrożej sprzedanych nieruchomości w danym segmencie, na danym obszarze, to jest po prostu premium. Premium jest mało, więc to jest jeden procent i premium jest najdroższe.
Ale czy cena to jest jedyny wyznacznik, czy są jakieś inne charakterystyczne cechy dla premium?
Cech charakterystycznych dla premium opisowo oczywiście jest dużo, natomiast na końcu, jakby nie było, wszystkie one spięte są tą ceną, no bo cena odzwierciedla i widok, i standard, i projekt, i architekturę, i rozkłady funkcjonalne. Cena jest tym, co pozwala nam ujednolicić bardzo nieporównywalne projekty do jakiegoś jednego aspektu.
Czyli po prostu zbieramy te wszystkie punkty, które nadal mnie jednak interesują, jakbyśmy mogli ocenić w Warszawie i wyobrazić sobie jednak kilka takich miejsc, które są całkiem drogie, ale czy to drogie to już jest premium, czy trzeba szukać jeszcze innych wyznaczników?
Premium przede wszystkim musi być drogie w długiej perspektywie, czyli jest różnica między czymś, co jest powiedzmy w danym momencie z jakiegoś powodu finansowo przeszacowane i na przykład płacimy dużo, ale za dwa albo trzy lata to wcale tak dużo nie będzie warte z różnych powodów i tu to jest też temat na kolejny odcinek, co tworzy cenę, a co tworzy wartość i kiedy cena równa się wartość, a kiedy mogą być pewne podejrzenia, że długoterminowo tak nie będzie. Natomiast dla premium to jest tak, że jeżeli coś jest tym faktycznym premium, to ono jest premium dzisiaj, jutro, pojutrze i za pięćdziesiąt lat na danym rynku pod warunkiem dobrego zarządzania tą konkretną nieruchomością też drogie będzie. Dlatego, że cena w momencie zakupu to jest jeden element, natomiast wpływ na wartość nieruchomości olbrzymi ma to, jak tą nieruchomością będziemy zarządzać. Czy to będzie prywatny właściciel, czy to będzie spółdzielnia, czy to będzie wspólnota, czy to będzie firma. Ona ma olbrzymie znaczenie wartościotwórcze w długim terminie, czyli właściwie można sobie powiedzieć, że pół wartości tworzy deweloper, lokalizacja, twórca nieruchomości, a drugie pół, i nie wiadomo, czy przypadkiem nie bardziej ważące, bo trwające bardzo wiele lat, tworzy ten, kto jest odpowiedzialny za mądre zarządzanie daną nieruchomością.
Czyli tutaj nie ma miejsca na chwilowe mody?
Premium to jest bardzo duże zobowiązanie i w jakimś sensie można powiedzieć, że gdybym miała narysować premium, to narysowałabym linię prostą. I to jest taka linia prosta, która skupia w sobie opinię na temat danego produktu wszystkich użytkowników, którzy tego produktu dotykają. Dlaczego to jest linia prosta, a nie punkt? Dlatego, że mówimy o horyzoncie w czasie, więc tu mamy pięć lat temu i teraz, i pięć lat później, i, i piętnaście lat później. I zawsze ta obietnica premium musi być spełniona. I teraz, jeżeli byśmy mówili, że te opinie nie trafiają w prostą, tylko są na przykład powyżej, no to znaczy, że mamy duży efekt Aha, i być może tę prostą moglibyśmy podnieść, no bo są tacy uczestnicy, którzy mówią, fantastycznie, to jest w ogóle absolutnie powyżej moich oczekiwań. Wtedy możemy podnosić cenę nieruchomości. Niestety mogą być też użytkownicy, którzy po dotknięciu tego premium mówią, no spodziewałem się znacząco czegoś więcej. I jeżeli mamy taki rozstrzał, czyli jedni użytkownicy mówią wyśmienite, a drudzy mówią no nie do końca takie dobre, to znaczy, że produkt jest niezdefiniowany i tak naprawdę nie bardzo wie, gdzie jest i dla kogo jest.
A gdybyśmy się przyjrzały teraz trochę naszym, naszemu polskiemu podwórku, to czy to nasze polskie podwórko ma ten rynek premium taki, wiesz, już silny, czy to rzeczywiście jest jeszcze raczkująca sytuacja?
To polskie podwórko ma w tej chwili najsilniejszy rynek premium, jaki miało kiedykolwiek. I należy też uważać, że za pięć lat on będzie jeszcze silniejszy. Dlatego, że ostatnie dziesięć lat to było otwarcie się tego rynku na produkty, które wyszły poza znacząco powyżej średnią cenę rynkową. Czyli można powiedzieć, że, że, że dziesięć lat temu ta cena na rynku, czy to Warszawa, czy generalnie głównie miasta w Polsce, ona była dosyć wąska, mało rozwarstwiona, dosyć powiedzmy sobie homogeniczna i nagle pojawiły się projekty, które znacząco wyskoczyły powyżej tej ceny średniej, na przykład to, to było dwa czy trzy razy cena, cena średnia. No i wtedy pytanie, jak gdyby co rynek zrobi? Czy rynek powie, no, no nie, to, to jest taka cena, że ja nie kupuję. Czy rynek powie, no to jest taka obietnica wartości, że ja kupuję. No i rynek kupił. A skoro rynek kupił, to gracze i uczestnicy rynku poczuli się odważniejsi i proponują um, kolejne premium. Także gra tutaj polega trochę na tym, żeby być zawsze krok albo dwa do przodu, bo jeżeli już jest ustabilizowana grupa nabywców, to oni zawsze kupią kolejny produkt. Można powiedzieć, że każdy nabywca premium jest w pewnym sensie nabywcą kompulsywnym, ponieważ kupuje te nieruchomości tak jak obrazy, a nie kupuje po to, żeby spełnić swoją pierwotną potrzebę dachu nad głową i, i, i ciepłego pokoju z kuchnią i z łóżkiem. Tutaj są zupełnie inne motywy zakupu nieruchomości. Także zdecydowanie ten rynek się rozwija i, i rozkwita i myślę, że to jest taki trend nie do zatrzymania się. Natomiast czy warto go porównywać z rynkami na innym świecie?
No właśnie, bo to jest, może być inna sytuacja, bo Pewnie nie ma aż tak długiej tradycji.
Polski rynek to jest raptem trzydzieści lat funkcjonowania i można powiedzieć, że pierwsze dziesięć czy dwadzieścia lat to było budowanie podstawowego zasobu mieszkaniowego i pojawiały się pewnego typu projekty, które trochę odskakiwały od tego rynku, ale było ich, było ich stosunkowo niewiele. I oczywiście nawet na tym rynku można było sobie wyróżnić jakieś premium, ale powiedzmy nie było ono tak spektakularne jak te projekty, które możemy nazywać w tej chwili dla Warszawy chociażby Cosmopolitan czy, czy Złota. Więc to ostatnie dziesięć lat mówi o tym, że zostały zrealizowane wieżowce, że pojawiły się projekty, które są w pełni wykończone i wyposażone i chociaż to jeszcze nie jest, powiedziałabym, popularny czy powszechny kierunek, to wielu deweloperów oswaja tę myśl, że tak właśnie powinno wyglądać prawdziwe premium, bo chociażby patrząc na rynek samochodów, nie sprzedajemy nikomu Ferrari w kawałkach, żeby sobie później zmontował wedle gustu. Więc tym samym rynek premium mieszkaniowy powinniśmy sprzedawać wykończony, wyposażony, zaproponowany przez dobrego architekta oraz dobrego wnętrzarza, tak aby klient mógł sobie ocenić, kupuje, nie kupuje. Bo największym premium i największym luksusem, jaki w ogóle mamy, to po pierwsze czas, a po drugie brak ryzyka. I tylko jeżeli jesteśmy w stanie do apartamentu wejść i dotknąć każdego miejsca, to możemy powiedzieć, nie tracę czasu na wykańczanie i nie widzę tu ryzyk. To jest dokładnie to dzieło, bo tak powinniśmy patrzeć na nieruchomości premium, które mnie zachwyca, które mnie interesuje i które w tym momencie w swojej kolekcji chciałbym mieć.
Wróćmy może jednak na chwilę do tego porównania, bo domyślam się, że ten polski rynek premium będzie in, innym rynkiem premium niż w Stanach, we Francji. Czy on rzeczywiście rządzi się zupełnie innymi prawami?
Fundamentalnie, psychologicznie jesteśmy tymi samymi ludźmi. I mamy takie same potrzeby, jeżeli chodzi o zaspokojenie czy tych najbardziej istotnych, czy powiedzmy już bardziej rozpieszczających nas potrzeb produktów. Natomiast kształtuje nas też społeczeństwo, w którym żyjemy. I właśnie to, jak żyjemy w danym społeczeństwie, bardzo mocno wpływa na to, jak wygląda premium. Czyli jeżeli mówimy o grupie społecznej, w której dobrze widziane jest, czy modnie jest pokazywać swoją zamożność i swoje bogactwo, no to patrzymy wtedy na przykład na Londyn czy Nowy Jork i mówimy tam o nieruchomościach, które biją rekordy cenowe, które muszą się znajdować w kolejnym najwyższym wieżowcu z najbardziej spektakularnym widokiem i których zakup będzie publikowany w prasie i będzie mówił o tym, że oto najdroższy apartament w danym miejscu Billionaire Row osiąga kolejne rekordy cenowe. Czyli tam mówimy, że to są takie rynki, które mają duże rozwarstwienie między średnią ceną na rynku, a najwyższą ceną osiąganą na tym rynku. I w momencie, kiedy robiliśmy takie analizy, to mnożnik wynosił w Nowym Jorku nawet dwanaście, czyli średnia cena razy dwanaście równa się najwyższa cena na Manhattanie. Dla Londynu to było około dziesięć. Natomiast możemy popatrzeć na inne rynki, na przykład Kopenhagę. I to jest społeczeństwo, w którym można mieć pieniądze, ale wcale nie jest dobrze widziane to, że się z tymi pieniędzmi człowiek pokazuje. W związku z czym tam jest w ogóle wysoki tak zwany próg wejścia, czyli trzeba mieć dosyć dużo gotówki na metr kwadratowy, żeby nabyć nieruchomość, ale też ten mnożnik wcale nie jest duży. On może wynosić cztery albo sześć, pomimo tego, że te nieruchomości są dosyć, dosyć drogie, ale tam żyjemy tak jak, tak jak sąsiad, jest, który być może nie jest prawnikiem czy lekarzem, tylko wykonuje pracę w logistyce albo wręcz na poczcie. I to widać chociażby w skandynawskiej roz, rozbieżności zarobków między nauczycielem a ordynatorem w szpitalu, która nie wynosi parę dziesiąt razy, tak jak na rynku amerykańskim, a trzy albo cztery razy, bo tak to społeczeństwo funkcjonuje. Także czy warto porównywać swoje premium do cudzego premium? No to jest bardzo trudne pytanie. Po pierwsze, trzeba być dumnym ze swojego premium.
No właśnie, każdy ma swoje premium i fajnie, że ono jest.
Tak, każdy ma swoje premium i fajnie, że ono jest i fajnie, żeby ono oczywiście się rozwijało. Ale jest jeden powód, dla którego warto patrzeć na inne rynki. Nie po to, żeby sobie mówić, o, no u nas to nie ma premium, bo trudno się nam porównywać do rynku nowojorskiego, który ma dużo ponad sto lat i wieżowców pewnie różnej funkcji, ale sześć tysięcy pięćset, a my w Warszawie mamy ich do tej pory dwadzieścia, więc jakby takie porównania nie do końca mają, mają sens, ale warto patrzeć na inne rynki po to, żeby szukać trendów. Ponieważ jeżeli zrozumiemy już, że pewne społeczeństwa narzucają inny sposób patrzenia na, na nieruchomość, jeżeli wiemy w takim razie, na którą część półkuli chcemy patrzeć, to warto sobie popatrzeć, co tam się zdarzyło przez te ostatnie sto czy sto pięćdziesiąt lat, no bo my mamy trzydzieści lat historii, a pewnie świadomej to ostatnie dziesięć, jeśli chodzi o rynek nieruchomości, taki już powiedziałabym bardziej wyrafinowany. I dlaczego dane lokalizacje nagle stały się bardzo zamożne i pożądane, a dane lokalizacje podupadły na zdrowiu, atrakcyjności i tym samym na cenie. I to jest temat na zupełnie odrębną rozmowę.
Trendy z całą pewnością mają swoje cechy wspólne na całym świecie, ale powiedziałaś, że rzeczywiście możemy patrzeć na różny rozwój tych rynków premium. Jak myślisz, gdzie, do, do którego polski rynek premium gdzieś tak próbuje się dopasować odrobinę? Czy to jest rzeczywiście ta Kopenhaga, czy raczej Nowy Jork?
Ja myślę, że to, że to jednak nie jest Kopenhaga. Ja myślę, że to jest bardziej kierunek Nowy Jork, ale znowu, oprócz tych uwarunkowań stricte społecznych, jesteśmy ludźmi i jest określona grupa ekstrawertyków i określona grupa introwertyków.
Mm. <laughs> Tak.
I oni też będą dokonywać innych doborów, jeżeli chodzi o nieruchomości, bo inną rolę ta przestrzeń prywatna spełnia w ich życiu. I tu nie ma znaczenia, jak głęboki, zamożny jest to portfel. To jest po prostu inne coś w naszej głowie, które każe nam wybrać miejsce, gdzie się albo bardziej schowamy, albo bardziej się pokażemy. Duży portfel oczywiście pozwala, żeby się pokazać, pokazać jeszcze bardziej. I ja myślę, że też takie społeczeństwa rozwijające się, które zyskują na zamożności, w których do głosu dochodzi drugie czy nawet trzecie pokolenie założycieli firm prywatnych, a to jest bardzo duży segment nabywców nieruchomości premium, lubi gdzieś szukać takiego miejsca, gdzie to ego się poczuje rozpieszczone. Bo te motywy zakupu premium, tak jak mówiłam, są zupełnie inne. Tu nie kupujemy dachu nad głową. To jest adres do kolekcji, to jest coś w nagrodę, to jest miejsce do spróbowania innego stylu życia.
A może inwestycja?
Inwestycja jest zawsze w tle, ale jeżeli kupujemy coś zarobkowo, czyli inwestycyjnie i oczekujemy z tego przychodu chociażby w czynszu, to to nie jest premium. Bo premium to jest posiadać po to, żeby mieć, żeby na to patrzeć, bo mi się to podoba, to jest moje, ja chcę tego używać.
Aczkolwiek oczywiście nabywcy premium są w pełni świadomi tego, że należy wybierać takie okazy do kolekcji, które będzie można sprzedać drożej. I to jest znowu cecha premium, że ono drożeje w długiej perspektywie, a smutna prawda w premium jest taka, że ten, kto sprzedaje, zawsze traci. Najgorzej ma ten biedny deweloper, <laughs> który się natrudzi, nabuduje, sprzeda i jeżeli zrobił dobry produkt, to jest gwarantowane, że za pięć, za dziesięć, za piętnaście lat on się będzie sprzedawać tylko drożej. Ale to jest nie do przeskoczenia. Tak jest.
Rozumiem, że taki deweloper może wymyślić sobie, szukać trendów i pomyśleć sobie, ok, teraz zrobimy taki budynek, taką inwestycję, która będzie premium. Czy to jest do wyobrażenia i do przeprocesowania, czy rzeczywiście ten ostateczny test przychodzi dużo później i jest w tym duża taka doza ryzyka?
To jest zdecydowanie do wyobrażenia i do przepracowania. Trzeba mieć wizję, otwartą głowę. Trzeba móc wymyśleć produkt, który będzie o dwa, trzy szczeble wyżej, bo on musi się sklejać z rynkiem. On musi być na wyciągnięcie ręki. Natomiast na pewno nie można zaproponować produktu, który jest o pięć czy sześć szczebli wyżej, bo on, jeżeli się nie sklei, to nie znajdzie nabywców, bo po prostu będzie za abstrakcyjny dla rynku na tym etapie rozwoju. Ale zdecydowanie dla odważnych deweloperów, dla osób, które chcą świadomie kreować przestrzeń, które chcą zaproponować coś nowego, zawsze jest miejsce na oczko lepszy produkt na danym rynku. Ale to musi być naprawdę oczko lepszy, czy dwa oczka produkt na danym rynku, a nie tylko i wyłącznie obietnica, która po zweryfikowaniu okaże się, no właśnie, tym momentem, kiedy tę prostą linię trafiamy znacząco poniżej.
Co jest tak naprawdę testem dla nieruchomościowego produktu premium?
Oczywiście cena jest wyznacznikiem tego premium, więc jeżeli mówimy, że dany rynek sprzedaje się na poziomie trzydziestu tysięcy za metr kwadratowy, a my mówimy, nasz produkt jest za czterdzieści tysięcy za metr kwadratowy, to musimy udowodnić, skąd się bierze ta różnica tych no, blisko trzydziestu trzech procent. Dlaczego uważamy, że nasz produkt jest znacznie więcej wart. No i oczywiście możemy tutaj mówić o czynnikach kosztotwórczych, że cały rynek się przesunął, działki są coraz droższe, wynagrodzenia są coraz wyższe, prąd kosztuje coraz więcej, koszt średni budowy w Warszawie jeszcze jakiś czas temu wynosił sześć tysięcy, a jeszcze jakiś czas temu w ogóle cztery tysiące. W tej chwili trudno mówić o tym, żeby budować taniej niż cena za metr kwadratowy siedem do ośmiu tysięcy, więc oczywiście tak, mamy takie czynniki kosztotwórcze, które mówią o tym, że te wszystkie składowe razem wzięte ważą więcej.
Ale na końcu klienta to niespecjalnie będzie interesować. On sobie położy te dwa produkty i jeżeli ma taką możliwość, że jeden jest skończony i drugi też, a drugi w planach, no to trochę trudniej, ale po prostu będzie mentalnie albo fizycznie chodzić między tymi produktami i będzie się zastanawiał, co ja tu mam więcej, czy, czy tutaj ta architektura jest może bardziej ponadczasowa, czy jest może więcej funkcji w tym budynku, które mnie interesują, bo jednego może interesuje siłownia, a innego może interesować jakieś miejsce do zabawy dla dzieci albo część konferencyjna, która wspiera pracę zdalną. Czy ten budynek odpowiada moim dzisiejszym oczekiwaniom, bo inne będą trochę obiekty, które są atrakcyjne dla singli albo dla par bez dzieci, a inne będą dla tych, którzy mają właśnie wielodzietne rodziny z psem i kotem.
Ciekawe jest to, że tak jak wspomniałaś, rzeczywiście ten rynek premium, kiedy już jest takim, powiedzmy, mamy pewność, że to jest rynek premium, już jest taki udokumentowany i przetestowany, to jest rzeczywiście linia prosta przez lata. Nawet jeśli pojawiają się kryzysy, problemy na świecie, to okazuje się, że ten rynek premium ma się dobrze. Jak to się dzieje? Ja się domyślam, że to jest kwestia na długą opowieść i mam nadzieję, że porozmawiamy o tym w kolejnych odcinkach, ale zajawmy chociaż trochę ten temat, bo on mi się aktualnie szczególnie wydaje również bardzo ciekawy.
Jest kilka takich powodów, dla których premium się zawsze broni w kryzysie i stety, niestety w ostatnim czasie mieliśmy możliwość przetestowania tej tezy, ponieważ jeszcze osiem czy dziesięć lat temu mówiliśmy o tym, że tak, na podstawie raportów i patrząc na rynek amerykański czy angielski, to premium zawsze w kryzysie wychodzi obronną ręką i zawsze to było, powiedzmy, takie oparcie w teorii albo oparcie o inny rynek. I nagle przyszedł COVID, a następnie konflikt i okazało się, że właśnie premium w tych najtrudniejszych chwilach zdrożało bardziej. A dlaczego? To myślę, że na odrębną rozmowę jest to opowieść.
<laughs> Opowiemy, opowiemy o tym. No to ciekawe, że tak rzeczywiście jest. Czy są jakieś takie specjalne warunki, jak dbać o swoje premium?
Dbanie o swoje premium to przede wszystkim wywieranie nacisku na tych, którzy tym premium zarządzają. I jeżeli mówimy o Tym, że mamy swój własny dom, no to na nas ciąży całkowita odpowiedzialność za to, żeby on w każdym momencie spełniał tę obietnicę premium. Natomiast jeżeli jesteśmy członkami wspólnoty, bez względu na to, czy ona sobie liczy piętnaście czy, czy pięćset jednostek, no to w takim razie musimy tutaj wybierać nacisk na organ zarządzający tą wspólnotą, żeby on zawsze miał na względzie utrzymanie wartości nieruchomości. A podstawową zasadą na każdym rynku, bez względu na to, czy to mieszkania, czy to restauracja, czy to hotel, jest to, że pieniądz gorszy zawsze wypycha pieniądz lepszy. Czyli jeżeli zejdziemy ze standardów, wpuścimy tego klienta bardziej awanturującego się, to ci lepsi klienci nie będą chcieli w tym samym miejscu spędzać czasu, a tym samym zostawiać swoich pieniędzy. I to jest bardzo ważny proces, z którego ja myślę w ogóle przynajmniej na samym początku realizowania, powiedzmy, tych bardziej wyrafinowanych nieruchomości, niewielu mieszkańców czy użytkowników zdawało sobie sprawę. A ekskluzywną nieruchomość można zniszczyć na wiele sposobów. Można tam wprowadzić najem krótkoterminowy, można z połowy apartamentów zrobić biura notariuszy albo szkołę rodzenia i salon sukni ślubnych i okaże się, że miejsce, które miało być domem, staje się zupełnie nijaką przestrzenią, która użytkowana jest przez ludzi, którzy mają zupełnie inny stosunek do niej, bo inaczej używa się windy w miejscu pracy, a inaczej używa się tej samej windy w domu.
To prawda. O swoje premium, jakie ono by nie było, w jakimkolwiek miejscu warto dbać. Zastanawiam się, czy lokalizacja premium ma znaczenie.
Lokalizacja premium ma fundamentalne znaczenie i oczywiście są tutaj dwie teorie, które można powiedzieć, że konkurują ze sobą na rynku nieruchomości. Jedna mówi, że lokalizacja jest kluczowa i nie da się jej stworzyć, a druga mówi o tym, że lokalizację stworzyć się da. Ja mam swoje określone zdanie na ten temat i z chęcią się nim podzielę przy kolejnej rozmowie.
Tak więc, moi drodzy, zapraszamy Was podczas naszego kolejnego spotkania, na które już Was zapraszamy. Porozmawiamy dalej o rynku premium. Podkreślimy, jakie znaczenie ma lokalizacja i czy jesteśmy w stanie troszeczkę na nią wpływać. Bardzo Ci dzisiaj dziękuję.
Poszerzyłaś z całą pewnością moją wiedzę i mam nadzieję, że naszych słuchaczy również. Czekamy na wasze komentarze. Dajcie znać, jakie są wasze e, zdania na ten temat. Może macie jakieś swoje oczekiwania albo chcielibyście po prostu dodać swoje pięć groszy. Zachęcamy do tego. Dziękujemy Wam za dzisiaj. Dziękuję Ci bardzo za tę dawkę pożytecznej wiedzy. Lokalizacja premium następnym razem, a dzisiaj życzymy Wam dobrego dnia. Do usłyszenia.
Dziękuję.